Są buraki, są wykopki. Jest po 22, mamy 28 października i sprzątamy buraki. Tutaj jakaś firma najęta przez cukrownię, bo to rozliczamy się z cukrownią, tak żeby samemu nie szukać, samemu nie działać. Tutaj wszystko jest z ich inicjatywy, że tak powiem. Na razie tutaj wykopał poprzeczniaki, parę razy przejechał i mamy... Teraz jak przyświecił, to widać. Ale to jest potwór. No, wykopał poprzeczniaki, parę razy już tutaj przejechał. Mamy 3,5 hektara buraków do wykopania. Dwa zbiorniki wysypał. Ciężko powiedzieć, ile tego jest. No niby zbiornik liczy 40 metrów sześciennych w tej ropie. To jest ropa Tiger 6. Nie najnowsza, bo najnowsza to jest chyba XL-ka. Przystawki ogławiająco wyorywujące w tych ropach to był mój temat pracy inżynierskiej. Miałem okazję tutaj niedaleko za Środą Śląską odwiedzić serwis ropy, pooglądać tam te maszynki. Trafił mi się naprawdę dosyć ciekawy temat pracy inżynierskiej. Już nie pamiętam, jak dokładnie brzmiał, ale fajnie mi się to pisało, bo miałem okazję właśnie opisać wszystkie maszyny na przestrzeni lat. Może nie wszystkie, ale wszystkie metody wykopania buraków na przestrzeni lat. No i sednem mojej pracy inżynierskiej było właśnie porównanie najnowszej przystawki ropy i starszego modelu. Jak wykopują i jak ogławiają buraki. Czyli porównywałem jakość wykopanych buraków właśnie w nowej i w starej przystawce. Dosyć fajna zabawa. Chyba najfajniejsze maszyny w rolnictwie to są właśnie te kombajny do buraków, najbardziej złożone. W tym filmie może być mało widać.
Ciekawe, ile tego będzie. Jak na tak mokry rok mogło być lepiej, ale tutaj niestety naszym starym pługiem nie szło tego zbyt głęboko uprawić, tak żeby ten korzeń mógł tam fajnie rosnąć. Tak więc jest jak jest. No mówię, jak na tak mokry rok to te korzenie mogłyby być większe, ale znowu tragedii chyba też nie ma. No i chwościk zrobił swoje, ale tu w okolicy to widzę, że wszędzie, nawet u tych większych gospodarzy, no ten chwościk zrobił swoje. Zbiornik 40 metrów sześciennych i ponoć metr sześcienny na sekundę opróżnia. Tak więc to jest chwila, moment i zbiornik pusty. Silnik prawdopodobnie Volvo w tych maszynach. Coś koło 700 koni mechanicznych w tych najmocniejszych wersjach. Przystawka sześciorzędowa. No i oczywiście, żeby nie ugniatać tak gleby, maszyna jeździ tak zwanym psim chodem, tak żeby koło za kołem nie jechało. No tak się składa, że pole przy drodze, więc transport u nas odpada. Pryzma jest sypana bezpośrednio z kombajnu. Odbiór mamy za tydzień w sumie, trochę ponad tydzień, 8 listopada. Na kamerce tego nie widać, ale naprawdę tutaj wokół tej maszyny to jest jasno jak w dzień. Szkoda, że w nocy właśnie kopią. Gdyby to było dzień, to może coś więcej bym nagrał. Lepiej by było widać na pewno. No jest bydle, jest potwór. To są chyba najbardziej złożone maszyny rolnicze. Najbardziej skomplikowane. Ilość hydrauliki w tym potworze to robi wrażenie.
Chyba będzie trzeci zbiornik. Dosyć szybko, czyli w polu lepsze buraki niż na poprzeczniaku. Bo tutaj poprzednim razem naprawdę trochę najeździł, zanim nakopał zbiornik. Dobra, zrobiło się ciemno całkiem, więc ja już tutaj nie będę przedłużał. Najwyżej na koniec filmu za dnia wrzucę zdjęcie, jak ta pryzma z 3,5 hektarów wygląda i będziecie mieli do oglądu.
No i miałem wrzucić zdjęcie, ale postanowiłem, że tutaj dogram. Tak się prezentują nasze buraczki. W nocy mówiłem po pierwszych dwóch zbiornikach wysypanych tutaj na pryzmę, że jak na warunki, które były w tym roku, plon mógłby być lepszy, no to chyba mogę się wycofać z tych słów, bo nie ma tragedii. No wiadomo, tutaj bez fajerwerków, bez plonu rzędu 80 ton z hektara, ale tutaj jest 9,5 zbiornika tej ropy, która kopała. Zbiornik 43 metry sześcienne. I tutaj operator mówił, że taki pełny, czubaty zbiornik to 25 ton, ale że taki nie sypał, to myślę, że zbiorniki można liczyć po 22 tony, więc wychodzi plus minus 200-210 ton. Tutaj na tej pryzmie, tak szacunkowo na razie właśnie licząc, bo tutaj zweryfikuje nam cukrownia, ile tego naprawdę jest. Tak więc plon rzędu 60 ton z hektara w tym roku osiągnęliśmy, więc w normie. Nie ma na co narzekać. Zobaczymy jeszcze, jak będzie z polaryzacją i z ceną ostateczną. No i tutaj niestety nie prowadziłem w tym roku dla uprawy buraka cukrowego całego tego naszego kosztorysu. Tutaj tato się tym zajmował, uprawą. Nie śledziłem tego, więc nie będę wiedział do końca, jaki był zysk. I korzenie mogłyby być ciut większe, ale to już wina jest naszej uprawy. Gdyby to było zrobione głębiej, gdyby było czym zrobić głębiej, to na pewno te korzenie wyglądałyby lepiej. Tak więc ropa 3,5 hektara kopała w 2,5 godziny. W pół do dziesiątej zaczęli, o 12 w nocy skończyli. Cena za usługę 864 zł za kopanie. Tutaj nam liczyli bez transportu, bo na miejscu, nie?
A tutaj pryzma wujka. Wujek miał nieco mniejszy areał niż my, a buraczki podobne. A i co tutaj zauważyłem, że parę ćwikłowych leży. To coś musieli w centrali nasiennej popierdzielić, bo my nasiona dostaliśmy. I parę ćwikłowych tu widziałem, czerwonych buraków. No, to tak to wygląda ostatecznie. Tak więc na tą chwilę tyle. Dzięki i na razie. Do następnego, cześć.